Witam Was. Dość często zadajecie mi pytania, jak łączyć ze sobą rośliny, żeby wyglądały ciekawie. Tak więc mam nadzieję, że uda mi się przynajmniej raz dziennie wrzucić Wam filmik właśnie z propozycją nasadzeń roślin, które do siebie będą dobrze pasowały. I w pierwszej kolejności chciałam Wam pokazać kompozycję ode mnie z ogrodu. Jest to jeżówka. Celowo wybrałam tutaj bardzo wysoką jeżówkę, żeby pięknie wyglądała z nad niskiej trawki, która to jest ostnicą cieniutką. Jest to gatunek, który w naszym klimacie radzi sobie całkiem nieźle. Nawet jeżeli nie przezimuje, to on się tak rozsiewa, że myślę, że rok w rok będziecie mieć tę trawkę u siebie. Chociaż ona jest taka dziwna, że albo jej się spodoba miejsce, w którym rośnie, albo też nie. Tutaj jej się najwyraźniej podoba. W tym roku nawet jej nie cięłam. A to jest jeżówka, która właśnie jest dosyć wysoka. W tej chwili jest tak ogromny wybór jeżówek, że możecie wybrać również jeżówki niskie do swoich ogrodów. Ale ja myślę, że właśnie ta kompozycja jest ciekawa przez to, że te kwiaty delikatnie wystają ponad tą trawę. Jeżówka wymaga gleby piaszczysto-gliniastej. Jeden raz w roku powinniśmy ją nawieść przynajmniej. My to robimy nawozem długodziałającym, takim półrocznym, i to w zupełności wystarczy. Jeżeli chodzi o stanowisko, no to lepiej będzie kwitła oczywiście na stanowisku słonecznym, natomiast ta rośnie w półcieniu i całkiem nieźle sobie radzi. Kwitnie aż do października. Chociaż ja uważam, że jeżówkę można również zostawić na zimę, dlatego że jej przysuszone kwiatostany również bardzo dobrze się prezentują. No i ta ostnica oczywiście też może zostać na zimę. Nie trzeba jej ciąć. W ogóle nie trzeba jej ciąć. I to jest taka pierwsza propozycja kompozycji. Ciekawa jestem, czy Wy macie już podobne zestawienie u siebie w ogrodzie. Jeżeli tak, to koniecznie pokażcie mi zdjęcia pod tym filmem.